Cześć, z tej strony Darek Aksamit. Jestem fizykiem medycznym z Politechniki Warszawskiej. W tej serii krótkich filmów porozmawiamy o polach elektromagnetycznych, o tym, czym one są, jak je mierzyć, jaki mają wpływ na nasze zdrowie i jak je stosujemy w nowoczesnej technologii. Miłego oglądania. Pamiętacie, jak w szkole na fizyce trzeba było uczyć się przedrostków? Że kilo to tysiąc, mega to milion, a giga to miliard. A potem, jak ktoś był ambitny, to jeszcze było, że jest tera, czyli bilion, i peta, czyli biliard. Ja chodziłem do podstawówki dwadzieścia lat temu i wtedy nie wiedziałem, po co nam tak duże liczby, szczególnie że korzystaliśmy w latach dziewięćdziesiątych z dyskietek, które miały półtora mega pojemności. Dzisiaj te przedrostki to za mało, żeby opisać ruch w internecie. W dwa tysiące siedemnastym roku wyniósł on półtora zetabajta. Egza i zeta to odpowiednio trylion i tryliard. Według raportu Cisco Visual Networking Index do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do sieci będzie podłączonych dwadzieścia osiem miliardów urządzeń, generując ruch cztery i pół zetabajtów rocznie. Zetabajtów, czyli siedemdziesiąt siedem egzabajtów miesięcznie. Widzicie tu pewien problem? Coś te dane musi przesyłać. Potrzebujemy potężnej, zaawansowanej technologicznie infrastruktury, żeby zapewnić sprawny przepływ tak olbrzymiej ilości danych. To jest najkrótsza odpowiedź na pytanie, po co potrzebujemy kolejnych generacji sieci komórkowych, dlaczego nie zostaliśmy przy jeden G, tylko teraz już jesteśmy przy pięć G. Oczywiście nie musimy tego robić. Niemniej ja się jarałem postępem, kiedy te półtora megowa dyskietki zastąpiliśmy płytami C D o praktycznie nieskończonej pojemności siedmiuset mega. No ale niedługo się okazało, że już cztery i siedem gigowe płyty D V D to jest za mało, a dzisiaj szybki dwustugigowy dysk S S D wystarcza tylko na najważniejsze backupy i większość rzeczy leży i tak w chmurze na jednym terabajcie OneDrive'a. Oczywiście, jeśli ktoś nie chce, nie musi z tego wszystkiego korzystać, a zamiast korzystać z telefonu komórkowego, może przesyłać znaki dymne. W sieci pięć G i sześć G nie chodzi tylko o lepszą rozdzielczość do oglądania seriali. Chodzi o nowe możliwości, chodzi o rozwój internetu rzeczy, o rozwój telemedycyny, o rozwój inteligentnych urządzeń i urządzeń autonomicznych. Wcześniej chodziło tylko o to, żeby po prostu było więcej użytkowników. Teraz mówimy o zupełnie nowych zastosowaniach. Nie tylko chodzi o większy przepływ informacji, ale też o rozszerzoną rzeczywistość, o rzeczywistość wirtualną, a także o sieć, która będzie miała dużo mniejsze opóźnienia, co umożliwi bezproblemowe prowadzenie zdalnych operacji chirurgicznych. Spójrzmy na perspektywę historyczną. Zaczęło się, a jakże, od sieci jeden G. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Skandynawii wprowadzono pierwszą telefonię komórkową, która była telefonią analogową.
Dopiero dwa G, wprowadzona w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, była telefonią cyfrową, która umożliwiła chociażby przesyłanie es em esów i transfer danych z zatrważającą prędkością pięćdziesięciu kilobajtów na sekundę, co w zupełności wystarczało na tamten moment, bo jeszcze nikt nie myślał o dostępie do internetu z telefonu. I tu wchodzi sieć trzy G, wprowadzona w Japonii w dwa tysiące pierwszym roku. Daje ona dostęp do sieci o, z zatrważającą prędkością czternastu mega na sekundę, ale to wiąże się z dynamicznym rozwojem rynku smartfonów. Dzisiaj sieć trzy G obejmuje swoim zasięgiem dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji Polski. Ale dopiero sieć cztery G, wprowadzona w dwa tysiące dziewiątym roku w Skandynawii, przebiła swoją szybkością ówczesny internet stacjonarny, oferując teoretyczną możliwość trzystu megabitów na sekundę. W ramach cztery G funkcjonuje znana nam technologia L T E. Zaraz będziemy mieć w Polsce sieć pięć G. To możliwość tysiąc razy większego transferu. Różnica między cztery G i pięć G to różnica między setkami megabitów na sekundę a dwudziestoma gigabitami na sekundę. Nawet jeśli te dwadzieścia giga potraktujemy jako maksymalną teoretyczną wartość, już teraz możemy spojrzeć na obecne wdrożenia Nokii, w których osiągnięto jeden przecinek osiem gigabita na sekundę przy opóźnieniach jeden przecinek sześć milisekundy. Sieć pięć G nie została jeszcze na dobre wdrożona, a już rozpoczęły się prace nad siecią sześć G. Nazywa się ją siecią subterahercową, dlatego że pięć G operuje na kilku gigahercach, a sześć G będzie operowała na setkach gigaherców, czyli na prawie że terahercach. Naukowcy z Uniwersytetu Santa Barbara już ostro wzięli się do pracy w ramach Centrum Konwergentnej Komunikacji i Detekcji Terahercowej. Ta technologia ma przynieść transfery rzędu setek gigabitów na sekundę przy opóźnieniach maksymalnie mikrosekund. Przy takich możliwościach szykuje się kolejna rewolucja technologiczna, chociażby w transporcie autonomicznym. Te transfery w połączeniu z wysokiej rozdzielczości obrazowaniem sprawiają, że jesteśmy w stanie lokalizować samochody z precyzją sięgającą centymetrów, więc już ani deszcz, ani mgła nie będą dla nas problemem. No ale oczywiście można było zostać przy dyskietkach.